Idę właśnie sobie i spotykam właśnie taką lataryjkę, jak możecie zobaczyć w tamtym filmiku. Wejdźcie, zobaczcie. A tak to w ogóle... Aha, okej, nieważne. A tak w ogóle to już manko z tej strony Limonka, Limonka 1, 2, 3 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I ogólnie dzisiaj będziemy sobie robić, zdobywać surowce, może jeszcze robić, ale bardziej zdobywać surowce na ten dom. Czyli tam można już zauważyć skrzynkę. Suń się, krowo. Dobrze. Skrzynkę, piecyk i jeszcze tam jest crafting. Tak, i tutaj mam kilka rzeczy, nagrywałam już to, ale oczywiście musiało mi coś przeszkodzić, jak to ja. I dokładnie będziemy się gdzieś kopać i szukać żelaza. Więc się jeszcze zastanawiam, gdzie się wkopać, by znaleźć żelazo. Wiem, że gdzieś byłoby w tej górze, ale nie chcę ją psuć. Ja tam mam plany, żeby zbudować chatę. Kurczę, ja nie umiem się obsługiwać tą klawiaturą. Dobra, kilofik mamy. I biegniemy. Ale ładne kwiatki. Kwiatki mamy. Wszystko. Zaraz do przejdę. Dobrze, już jestem. Chciałam otworzyć kotu, ale to już nieważne. Dobrze, to my się wkopiemy. Może tutaj, nie zabrałam pochodni, jak to ja. Zrobiłem sobie z węgla drzewnego. Amelia 100% polskiego, rzecz jasna. Jeżeli ten film Wam się spodoba, dajcie suba z dzwoneczkiem i oczywiście lajka w górę. A my szybko sobie biegniemy do naszego piecyku. Dobra, jeszcze sobie zetnę jedno drzewo. Trochę tam było mało tego drewna. Amelia, nie popełni tego samego błędu. Okej, zaczynaliśmy. No już trochę weźmiemy, nie będę czekać roku.
Mamy 16 pochodni, nie chcemy się ich wkładać z boku. Dobra. Wkładamy sobie rzeczy, dobrze. Gdzie my się tu wkopywaliśmy? O tutaj. Dokładne miejsce, w którym się wkopywałyśmy. Jeżeli, drodzy kochani, jeżeli ten filmik wam się spodoba, dajcie suba z dzwoneczkiem. Wiem, że się powtarzam. Wow, ale lol. A po prostu miniemy sobie ten kawałek zamiaru. Tym tego kopać. Dobra. Mam taki komputer, że nie mogę zobaczyć tych jeden tych właśnie. Zapomniałam, jak to się nazywa. Gdzie jesteśmy, tak wam powiem. Czego tu nic nie ma? Halo. O, możemy to dać tu. Nie wiem, dlaczego tu nic nie ma. Ani jednego żelaza nie ma. Czy coś jest nie tak? Dobra, kopmy się już teraz tak. Takie lawa. Champion. No nie, ja chodzę na shifcie, więc nie powinno być tu lawy. Dobra, już chociaż damy tu to. By jakoś było. Więcej tego. O nie, tak szybko kilo mi się skończy. Nie może mi się skończyć kilof. Już teraz Amelia kopmy przed siebie. O, teraz tutaj jest dopiero ciemno. Tutaj jeszcze to jest jasno. Myślałam, że już tak zrobiłam, że stąd już nie wyskoczę. Już nie wiem, jak ja to zrobiłam. A, dobra. Okej. Jeszcze trochę pokopię. A. Jestem pewna, że się zniszczy po... Co jest? No, mówię. Chciałam powiedzieć, że jestem pewna, że się zniszczy po 3 razach. Okej, niech to sobie tam będzie. My nie zabraliśmy tego. Więc chcę ci dać, ale chyba zbudujemy to na creative. Sobie to podkładamy. Bez urazy, nie chcę czytać, ale po prostu coś się obawiam, że to bym musiała poza odcinkiem poznajdować te rzeczy, bo trochę za długo by trwało. Ja chyba zrobię tak.
Okej. Co ja nakliknęłam? Dobra, ja nie chcę żadnej diamentowej zbrojki. Później wszystko usunę. To jest pytanie tylko, z jakiego drewna by to zbudować. Może z takiego lasu. Może z takiego drewna. Z takiego ciemnego. No i teraz pytania. Czy ja wziąłem dobre drewno? Dobra, nie, dobra to. No zastanawiam się tak teraz. Czy to? Dobra, bierzemy to. Co tam mi szkodzi? No tam są tylko te drzewa, no ale... No ale co mam poradzić? Jezu, ale brzydkie drzewo. Dobra, ubrzydziłam je. Nie umiem nic upiększać, wiem. Jak tutaj znajdziemy jakieś żelazo, to sobie zabierzemy, bo nie będę musiała zniszczyć. Chciałabym, żeby ten domek tak wystawał ładnie. Tylko się zastanawiam, z jakiej perspektywy on by miał wystawać. Się wydaje, że gdzieś powinien wystawić tak tu. Tak. Dobra, zaraz zobaczymy, co się da zrobić. Dobra. Na razie gdzieś dotąd, gdzie bym chciała, żeby wystawał. No, wydaje mi się, że gdzieś do... No, gdzieś... No, coś takiego jakby, żeby wystawało tak naturalnie. Żeby to był taki balkon. Trochę balkonu, trochę nie. Okej, postawimy sobie... Nie tu. Czy się daje, czy tarcze? Nie, mi się wydawało, że są tarcze okrągłe. Dobra, więc musimy teraz kopać. Albo w ogóle nie. W następnym odcinku to zrobi na razie, po prostu kopiemy. Żeby było, że po prostu nie jestem na kreatywie wcale. No, nie chciałam tego. Że wcale nie jestem na kreatywie, to sobie weźmiemy, powiedzmy, tam, tak, w ogóle tego drewna mamy tyle, ile powinno być i w ogóle ja wcale nie latam, tylko, o, ja nie latam, tylko sobie kopię, jakoś mega szybko, ale to już nieważne. No kurczę, psułyście mi wszystko, teraz będziemy z dziura. Z dirtem.
Dobra, kopmy sobie Amelia, ale dobra, bo tu będzie wejście do domku. Muszę zobaczyć, jak się ciągnie to. Dobra, kopiemy, kopiemy to. Dalej, Amelia, kopiesz. Coś czuję, że za chwilę to zdechnie. To będziemy mieli okno w takim razie. Zdechnie. Znaczy, bo ja dirta musiałam kopać, to wiesz, łopatą. W ogóle łopatą, tu był taki stoł. Dirta muszę kopać łopatą. Może zróbmy coś takiego, okej. Rzecz jasna, dirt, o widzisz, zwykły ekwipunek, tu nic nie ma. Dirta kopiemy łopatą, to tym. O, węgiel. Ile teraz tego węgla? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, 9 węgla. Pamiętajcie widzowie, napiszcie w komentarzu 9. Dirt. No halo, gdzie jest ten koniec? A już spróbujemy się tak przekopać. Przecież tu jest dirt, ale nie ma końca. Czy to już się łączy z jakąś inną górą? Mi się wydaje, że ja się łączę. Teraz zobaczmy, jaki kawał przekopałam. Aha, bo zamiast wyjść tu, to ja musiałam przekopać całą tę górę. Nie no, wspaniale. Dobrze, widzowie. Ja tu zatkam to zaraz. O, wykopałam dużo dirta, więc się zatka. Dobra. Tylko nie będzie już okna, jak to tak będzie wyglądać. Trochę poszło nam ten. Tutaj możemy też dać pochodnie. 9 węgla. Myślę, że to na razie wystarczy. Zrobimy takie. Ogólnie nie umiem budować, no ale. Więc to by było na tyle. Ja was żegnam. Pa, pa!